Co to jest przewlekłe zanikowe zapalenie krtani i jakie są jego przyczyny? W przewlekłym zanikowym zapaleniu krtani błona śluzowa ulega znacznemu zanikowi. Często choroba współistnieje z procesem zanikowym błony śluzowej górnych dróg oddechowych. Czynniki doprowadzające do zapalenia są takie same, jak te wywołujące przewlekłe proste zapalenie krtani. Dodatkowo przewlekłe zanikowe zapalenie krtani spotykane jest w chorobie Sjögrena. Jak się objawia przewlekłe zanikowe zapalenie krtani? Główne dolegliwości u chorych na przewlekłe zanikowe zapalenie krtani to uczucie suchości w gardle i krtani, chrypka, zaburzenia głosu, pokasływanie w celu usunięcia wydzieliny. Co robić w razie wystąpienia objawów przewlekłego zanikowego zapalenia krtani? W razie wystąpienia objawów przewlekłego zanikowego zapalenia krtani należy zgłosić się do lekarza P O S, który skieruje pacjenta do otolaryngologa. Jak lekarz stawia diagnozę przewlekłego zanikowego zapalenia krtani? Najważniejszym elementem postawienia diagnozy przewlekłego zanikowego zapalenia krtani jest badanie laryngologiczne. Błona śluzowa krtani jest wygładzona, przekrwiona, wygląda, jakby była polakierowana. Jakie są sposoby leczenia przewlekłego zanikowego zapalenia krtani? Dominujące znaczenie w leczeniu przewlekłego zanikowego zapalenia krtani ma usunięcie czynnika mogącego wywoływać zapalenie. Bardzo ważne jest nawilżanie błony śluzowej. Ponadto stosuje się związki jodu, mukolityki. Istotne jest zapewnienie możliwości oddychania wilgotnym, ciepłym powietrzem. Korzystne może być leczenie sanatoryjne. Czy możliwe jest całkowite wyleczenie przewlekłego zanikowego zapalenia krtani? W zaawansowanym stadium przewlekłego zanikowego zapalenia krtani zmiany są nieodwracalne.